Masz spłacony kredyt frankowy i zastanawiasz się, co dalej? Czy masz świadomość, że spłata kredytu waloryzowanego walutą obcą nie zamyka drogi do dochodzenia roszczeń od banku? Obawiasz się przedawnienia kredytu frankowego? Dziś dowiesz się, ile możesz odzyskać od banku, czy masz szansę na ugodę z bankiem w przypadku kredytu spłaconego oraz jak liczyć przedawnienie. Adwokat Martyna Lipska, zapraszam.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
Pragnę zdementować te fake newsy. Spłata kredytu indeksowanego lub denominowanego do franka szwajcarskiego nie wpływa na możliwość dochodzenia roszczeń od banku. Niestety mało osób o tym wie, ale spłacony kredyt frankowy to szansa na odzyskanie imponujących pieniędzy. Czy bierna postawa w przypadku kredytu całkowicie spłaconego Ci się opłaci? Niestety stanowczo muszę stwierdzić, że nie. Banki dawno zapomniały o tej grupie swoich klientów, którzy już zdążyli spłacić swoje kredyty. Zastanawiasz się, dlaczego tak się stało? Odpowiedź jest prosta. Na takiej propozycji ugody bank może już tylko stracić. Po zawarciu ugody trzeba będzie kredytobiorcy zwrócić zaproponowane pieniądze. Dlatego banki opracowały prostą strategię – przemilczenie tematu. Tylko proces daje szansę na odzyskanie należnych środków od banku w uczciwej wysokości. Nie zapominaj, że w przypadku kredytu spłaconego masz takie samo prawo unieważnienia kredytu frankowego, jak osoba, która nadal go spłaca. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że jesteś w dużo lepszej pozycji. Wpłaciłeś do banku dużo więcej niż sam otrzymałeś. Nadal możesz powołać się na klauzule abuzywne w swojej umowie i ich niezgodność z prawem. Po wygranej sprawie bank musi Ci zwrócić wszystkie nadpłacone ponad kapitał środki, co jest równoznaczne ze zwrotem na Twoje konto znaczącej sumy, która będzie stanowić swoiste odszkodowanie od banku za nieuczciwe zapisy umowne. Na tle naszych rozważań nie bez znaczenia jest raport mBanku za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czy mBank zostanie drugim Getin Bank? mBank informuje, że łącznie udzielił osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia kredytów we franku szwajcarskim, z czego aż trzydzieści dziewięć tysięcy dwieście dwadzieścia pięć to umowy spłacone, z tego dziesięć procent jest już w sądzie. W przypadku pięć tysięcy dziewięćdziesięciu siedmiu umów zapadł już prawomocny wyrok sądu. Z kolei piętnaście tysięcy sto sześćdziesiąt osiem umów udało się przewalutować na złotówki dzięki programowi ugód. Na dzień trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mBank miał w portfelu dwadzieścia sześć tysięcy trzydzieści aktywnych hipotek we franku, z czego sześćdziesiąt dziewięć procent jest objętych sporem sądowym. Sytuacja więc nie jest dla banku kolorowa. Od pierwszego kwartału dwa tysiące osiemnastego roku do pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mBank zdążył zawiązać rezerwy na ryzyko kredytów walutowych, których skumulował wartość do trzynastu miliardów sześciu milionów złotych. Aktualne pokrycie frankowego portfela rezerw-, rezerwami na ryzyka prawne wynosi sto piętnaście przecinek dziewięć dziesiątych procent. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wynosiło dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć dziesiątych procent. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zaledwie pięćdziesiąt cztery przecinek trzy dziesiąte procent.
Jeśli mBank musiałby przewalutować na złotówki wszystkie aktywne hipoteki we franku, to koszt tego przedsięwzięcia aktualny na koniec marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wyniósłby dwa miliardy siedem milionów złotych. Łączna liczba ugód zawartych przez mBank z frankowiczami na koniec pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to piętnaście tysięcy sto sześćdziesiąt osiem. W ostatnim kwartale podmiot zawarł tysiąc osiemset czterdzieści siedem ugód. Znaczny spadek w stosunku do czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w którym mBank zawarł trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt osiem takich porozumień. mBank zaoferował już ugodę stu procentom aktywnych klientów. Ze swojej strony dodamy, że bank w przypadku odmowy występuje z kolejnymi propozycjami ugodowymi. Na ogół, choć nie jest to żelazną regułą, każda kolejna oferta jest korzystniejsza od poprzedniej. Na koniec pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przedmiotem toczącego się sporu sądowego były łącznie dwadzieścia jeden tysięcy siedemset siedemdziesiąt dwie umowy frankowe. W pierwszym kwartale frankowicze zakwestionowali w sądach tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć umów. Spadek w porównaniu do czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w którym liczba umów wchodzących w postępowanie sądowe wyniosła dwa tysiące trzysta trzydzieści pięć. Jak wyglądały w takim przypadku korzyści klientów Kancelarii Sosnowski, Adwokaci i Radcowie Prawni? mBank. W sprawie zawisłej przed Sądem Okręgowym w Warszawie w dniu czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku został wydany wyrok, na podstawie którego zysk klienta naszej kancelarii w przedmiotowym postępowaniu wyniósł trzysta sześćdziesiąt jeden tysięcy czterdzieści sześć złotych i trzy grosze wraz z odsetkami ustawowymi za opóźnienie od dnia dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dnia zapłaty. Sąd zasądził ponadto od mBanku na rzecz powoda całość poniesionych kosztów procesu w oparciu o zasadę opisaną w artykule setnym zdanie drugie Kodeksu Postępowania Cywilnego, albowiem powód uległ tylko co do nieznacznej części swojego żądania. Bank Millennium. W sprawie zawisłej przed Sądem Okręgowym w Warszawie w dniu czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku został wydany wyrok, na podstawie którego zysk klienta naszej kancelarii w przedmiotowym postępowaniu wyniósł sto osiemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy wraz z odsetkami ustawowymi za opóźnienie od kwoty sto sześćdziesiąt tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt pięć złotych i osiem groszy od dnia czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dnia zapłaty i od kwoty dwadzieścia jeden tysięcy sto pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy od dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do dnia zapłaty. Sąd zasądził ponadto od mBanku na rzecz powoda kwotę jedenaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt cztery złote tytułem zwrotu kosztów procesu wraz z ustawowymi odsetkami za opóźnienie od dnia uprawomocnienia się wyroku do dnia zapłaty.
Raiffeisen Bank. W sprawie zawisłej przed Sądem Okręgowym Warszawa-Praga w Warszawie w dniu dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku został wydany wyrok, na podstawie którego zysk klienta naszej kancelarii w przedmiotowym postępowaniu wyniósł trzysta pięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset osiemdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy wraz z odsetkami ustawowymi za opóźnienie od dnia dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dnia zapłaty. Sąd zasądził ponadto od banku na rzecz powoda kwotę jedenaście tysięcy osiemset trzydzieści cztery złote tytułem zwrotu kosztów procesu wraz z ustawowymi odsetkami za opóźnienie od dnia uprawomocnienia się wyroku do dnia zapłaty. Wyjaśnijmy kwestię przedawnienia. Pomimo różnych medialnych i nieprawdziwych doniesień, zgodnie z najnowszym orzecznictwem T S U E, które jest w sprawach frankowych fundamentem, roszczenie o unieważnienie Twojej umowy frankowej nie przedawnia się. Warto przypomnieć, że Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni dokona analizy Twojej umowy za darmo. Masz wątpliwości? Prześlij umowę do nas. Podsumowując, masz kredyt spłacony, nie czekaj na propozycję ugody. Banki dawno zapomniały o tej grupie swoich klientów, którzy już zdążyli spłacić swój kredyt. Pamiętaj, że w przypadku kredytu spłaconego masz takie samo prawo unieważnienia kredytu frankowego, jak osoba, która nadal go spłaca. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że jesteś w dużo lepszej pozycji. Wpłaciłeś do banku dużo więcej niż sam otrzymałeś. Nadal możesz powołać się na klauzule abuzywne w swojej umowie i ich niezgodność z prawem. Po wygranej sprawie bank musi Ci zwrócić wszystkie nadpłacone ponad kapitał środki, co jest równoznaczne ze zwrotem na Twoje konto znaczącej sumy, która będzie stanowić swoiste odszkodowanie od banku za nieuczciwe zapisy umowne.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.